Siemanko ludziska, z tej strony M3tzu, witam was w kolejnym teście na moim kanale. Dzisiaj rozpoczynają się Mistrzostwa Europy w piłce nożnej, więc jest to najlepszy czas, by w produkcji Electronic Arts sprawdzić, jak te rozgrywki potoczą się w latach 2024-2036. Zobaczymy, czy zwycięzca tutaj będzie również zwycięzcą w prawdziwym życiu. Wiadomo, na to odpowiedź poznamy dopiero za kilka tygodni. A w przyszłe lata, no to już jest w ogóle zagadka, ale zobaczmy, jak to się wszystko potoczyło. Tutaj zaczynamy pierwsze zmaganie, grupa A. Grupa B, Belgia odpada choćby, Dania odpada, ale też z mocnej grupy Norwegia tutaj, Szkocja odpadają. Wynik ćwierćfinałów, półfinału i kto triumfuje? Holandia, pokonując 2-1 Włochów. I jak widzimy jeszcze tego Brobbey został królem strzelców tutaj Polaków. Nawet na mistrzostwach nie było w prawdziwym życiu, na szczęście jesteśmy Sané i Gakpo najlepsi asystenci, Donnarumma z największą ilością czystych kont i czas na rok 28. Chorwacja odpada, ale w ekstremalnie ciężkiej grupie. Tutaj widzimy Holandia, Irlandia, awans, Norwegia, Rumunia, Włochy, Niemcy odpadają. Co tutaj się dzieje? Wyniki ćwierćfinałów, półfinału i w wielkim finale. Norwegia pokonuje Holandię. A i Norwegowie wreszcie coś w piłce osiągnęli. Gakpo i Haaland królami strzelców. W asystach Duranville między innymi rządzi. A w czystych kątach Mainoo aż 3 czyste konta. I czas na Mistrzostwa Europy w roku 32. Może wreszcie zobaczymy Polskę, nadzieja umiera ostatnia, ale jesteśmy ostatni w grupie, ale grupie śmierci, co by nie mówić. Za nami faza grupowa, wyniki ćwierćfinałów, półfinały i w wielkim finale Portugalia pokonuje Belgię i zostaje mistrzem Europy. Jak widzimy na razie trzech unikatowych zwycięzców. Openda najlepszym strzelcem, Duranville najlepszym asystentem, a najlepszym bramkarzem Diogo Costa. I czas na ostatnie mistrzostwa, które możemy tutaj przesymulować w roku 36. Węgry, Islandia kosztem Hiszpanii, no robi się ciekawie. Tutaj Włochy odpadają. Anglia między innymi, ale też w bardzo mocnej grupie. Wyniki ćwierćfinałów, półfinały i w wielkim finale Niemcy pokonują Francję i zdobywają tytuł najlepszej drużyny w Europie. Van Duiven tutaj z Holandii najlepszy strzelec. Jeśli chodzi o asystentów, Diarra tutaj między innymi najlepszym asystentem, a Majer miał najwięcej czystych kont. No i widzimy tutaj Van Duyen, doświadczony holenderski napastnik, ale overall nadal 84, a Majer świetny bramkarz z Interu, overall 88. No i to by było na tyle, jeśli chodzi o Mistrzostwa Europy. W takim skrócie, powiedzmy, w latach 2024-36. No co by nie mówić, czterech unikatowych zwycięzców. Największą sensacją na pewno jest Norwegia, bo ta drużyna w prawdziwym życiu nie umie się na żaden wielki turniej zakwalifikować, a pamiętajmy, że w Mistrzostwach Europy pojawiają się takie drużyny jak Albania, Macedonia Północna, Gruzja, a ta Norwegia z Haalandem, Sorlothem, Odegaardem i innymi naprawdę klasowymi piłkarzami, jak choćby Ryerson, cały czas na żaden wielki turniej nie może awansować, ale tutaj jak widać, przynajmniej w grze od Electronic Arts potrafi osiągnąć sukces. Jeśli chodzi o Polskę, no to delikatnie mówiąc szału nie było. Jak się pojawiliśmy, to szybko odpadaliśmy w fazie grupowej, może i bardzo mocnej, no ale co by nie mówić, na Mistrzostwach Europy w tej symulacji reprezentacja Polski nie odegrała praktycznie żadnej roli. A jeśli chodzi o ten test, to by było na tyle. Bardzo dziękuję Wam za jego obejrzenie, no i życzę pięknych emocji oglądając Mistrzostwa Europy, bo taki wielki turniej to jest zawsze gratka dla kibica. Trzymajcie się!